Witajcie, z tej strony Pro Gaming, witam was na vlogu ze zwiedzania Świnoujścia. To jest część pierwsza. No i tak, zaczynamy. No to lecimy z intro. Tak, jest dzisiaj ze mną Felcia.
Witajcie, witajcie.
Tak, no i akurat sobie stoimy w takim parku z palmami. No.
Różnymi rzeczami.
To co? My, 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 my przechodzimy do filmu. Przechodzimy. Tak, i teraz jesteśmy w takim parku, jak zaczynamy na wstępie. I tutaj rosną takie ładne kasztany. O, tu tam się rozciągają. Tak, tu rośnie wielki. No i tutaj jest taki mini ogród zrobiony. Nie wiem, czy to dobrze widać. Poczekajcie, zrobię, zrobię obrócę kamerę po prostu. Jak widzicie, tutaj jest taki o ogródek. Ogródek, tak. Tutaj jest taki zrobiony mini plac zabaw.
Dla dzieci.
Tak, tutaj jest. Ale mówiłam, tutaj rośliny.
Roślinki takie ładne.
No i tam głównie sosny rosną. Jakby was interesowało, to jesteśmy w Świnoujściu, tak jak mówiłem. Tutaj są rośliny. No i tu kolejne rośliny.
Roślinki.
To zobaczymy się z wami, jak już będzie... No, przejdziemy gdzieś dalej za ten park, albo zobaczymy coś ciekawszego. Już jestem. Patrzcie, jesteśmy w tak zwanym tężcu. To jest dosłownie głośno. Tutaj krop woda się skrapla i spada na te kamienie. I to podobno dobrze działa na ten, na oddychanie. No to widzimy się po jakimś czasie, jak znajdziemy coś fajnego, bo tutaj przeszliśmy cały rynek, no i nic nie było. To co? Cięcie i widzimy się dalej. Do was wracam. No już powoli wracamy do hotelu, ale idziemy taką ładną, no nie do końca ładną, ale no ładnie wygląda tutaj las. No, no i sobie tak przechodzimy. Tu, tu rosną jagody. Tu, tu całe już. No. Sobie pas mają. A tu bobr. Bóbr. Działalność bobra. A jakby kogoś interesowało, to tam dalej jest kort tenisowy. Ogromny kort tenisowy.
Zdjęcia możecie zobaczyć. Tu się wyświetla mój Instagram. Tak, no, no i na moim Instagramie możecie zobaczyć e, te zdjęcia z, no, z tego, z wakacji. Tak? No i co? Tutaj jeszcze mamy takie mury odgradzające ten, tą część parku, bo to jest park, no, <laughs> dziki park, od większej części lasu, która jest tam. I tam jest dosłownie dziko. No. Tutaj bluszcz. Zobaczcie, ile bluszczu tutaj zarosło. Dosłownie bluszczem tutaj wszystko zarosło. No i powoli dochodzimy do jakiegoś pla- placu zabaw. Tu tam, tutaj już widać. No i tam dalej. No. No to co? Ja zrobię cięcie i zobaczymy się, jak już dojdziemy do tamtego placu zabaw, bo jeszcze zostało nam chyba z kilometr. I do nas dołączyła Felcia.
Cześć.
No, no i doszliśmy już do tego placu zabaw. Tutaj jak widzieliście, to jest...
Park linowy.
I tu jest przez całe drzewa. Ja, ja obrócę kamerę, poczekajcie. Macie, zobacz. Zobaczcie. Tutaj jest cały park linowy. A tam dalej jest takie malutkie jeziorko. No. Tam, tam są opony, po których można chodzić. Już jestem, bo już przez chwilę miałem jakiś problem z kamerą. No tak, ale w sumie no nie duży ten park, ale ładny jest. Ładnie tutaj, tutaj też rośnie ogromna ilość bluszczu. No i tutaj jest dalsza część parku linowego. Dosłownie ogromna część tego parku linowego. Ten park linowy jest ogromny. Bo on, on się ciągnie, poczekajcie, przełączę. Widzicie, on się ciągnie od tamtąd, tam, tam się zaczął. Tam o. I on się ciągnie aż przez, za tą budką. On się ciągnie aż do tamtąd. Tam do, tam do końca ulicy. No. Ile pieniędzy musiał na to pójść w sumie. No okej, ten odcinek raczej nie będzie za długi. Z tego co sądzę. Bo to będzie jeden z pierwszych. I pewnie jutro albo pojutrze pojawi się odcinek. Znaczy pojutrze to na pewno się pojawi, ale ju- czy jutro nie wiem.
No dokładnie, to może pani sobie.
No tak, ale jeszcze, ale jeszcze, jeszcze nie kończymy tego odcinka. No, tutaj jest bluszcz pospolity. Tutaj macie tablicę, która tutaj jest. Nie wiem. Nie wiem, czy jest potrzebna. No, a tam jest... Czekajcie, co tam jest? Już wam mówię. Tam jest... Tam jest teatr. Poczekajcie, zaraz wam pokażę.
No nie mogę powiększyć, nie mogę zoomować, co prawda. No ale tam jest teatr. Dokładnie amfiteatr. Teatr. No. To my, to my zrobimy, to ja zrobię cięcie i zobaczymy się jak... No będziemy już dochodzić do hotelu albo coś znajdę fajnego. Ponownie. Ja już dochodzę do, do hotelu prawie. No i co? Ja jeszcze będę z wami żegnał na tle tych pięknych kwiatów. Jeszcze raz pokażę. No i tak, ja już będę z wami żegnał. Oczekujcie na kolejny odcinek, bo w kolejnym odcinku ciekawsze zwiedzanie. Pe- możliwe, że pójdziemy do akwanarium. No i co? Ja jeszcze będę z wami żegnał. Pamiętajcie o wbicie na Instagram. No i co? Do zobaczenia i cześć! Do następnego filmu.
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu barrio. Le enseño rolas de rock, back frente.